Wypłata właśnie wpadła na moje konto, całe 15 380 zł. Pracuję na pełen etat jako pielęgniarka, ale dzisiaj czas zabrać się za budżetowanie tego miesiąca. Najpierw przechodzę do rachunków. Mieszkanie 1820 zł, prąd 240 zł, terapia po dyżurze 750 zł. Razem 2810 zł, a ja dopiero wystartowałam z listą. Kolejny krok to codzienne wydatki. Zakupy spożywcze 870 zł, kule do kąpieli prawie 500, lody dla całego oddziału 120 zł. 1480 mniej, a ja dalej nie wiem, kiedy to tak uleciało. Kolejny etap to moje oszczędności. Wymarzone wakacje 1300 zł, tatuaż na plecy 1050 zł. Łącznie 2350 zł. Na koniec zaglądam do zobowiązań. Rata za Thermomix 1050 zł, pożyczka od byłego 720 zł. Masz dość życia w trybie, może starczy? Ten arkusz to plan na finansowy spokój. Nie pozwól, żeby wydatki rządziły tobą, tylko ty weź kontrolę w swoje ręce. Napisz w komentarzu szablon, a podeślę ci tą aplikację.